W piątek, 4 października od godziny 10 w sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Świnoujściu odbyły się obchody 30. rocznicy powstania i działalności świnoujskiego Koła Polskiego Stowarzyszenia na rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Gospodarzem uroczystości była przewodnicząca zarządu koła Danuta Komorowska-Rożej. Biorący udział w uroczystości obejrzeli retrospektywne materiały filmowe z działalności 30-lecia koła. Były też okolicznościowe wystąpienia zaproszonych gości i okolicznościowe medale.
W imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej aktu wręczenia dokona dyrektor generalny Zachodniopomorskiego Urzędu Wojewódzkiego w Szczecinie pani Anna Kołek. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniem Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej za zasługi w działalności na rzecz osób potrzebujących pomocy oraz wsparcia Brązowym Krzyżem Zasługi odznaczony został pan Adam Marian Szczodry. Postanowieniem Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej medalem brązowym za długoletnią służbę odznaczone zostały pani Joanna Dorota Kolańska, pani Aleksandra Kuć, pani Joanna Maria Migacz, pani Beata Monika Pajor.
Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego nadał srebrną odznakę honorową Gryfa Zachodniopomorskiego państwu Renacie Borzymowskiej, Monice Karwan, Dariuszowi Kordzie, Annie Pianowskiej-Reterskiej i Małgorzacie Ratowskiej.
Cieszę się, tak jak Państwo, z faktu, że już 30 lat w naszym mieście funkcjonuje ośrodek tak ważny, tak potrzebny. Ośrodek, który pomaga tym, którzy bez Państwa pomocy sami normalnie nie mogliby funkcjonować. Jednocześnie, kiedy obejrzałem przed chwilą te niewielkie fragmenty tego, co tam jest realizowane, to ogarnął mnie ogromny smutek. Smutek, widząc, jak wiele osób, mieszkańców naszego miasta, Tak zostało okrutnie potraktowanych przez los. I tak bardzo tej pomocy potrzebują. Ale jednocześnie dzięki tak niewielu mieszkańców naszego miasta, którzy 30 lat temu podjęli jakże dobrą, potrzebną, a jednocześnie trudną decyzję, aby stworzyć ośrodek, gdzie te osoby będą mogły uzyskać tą pomoc. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu i tym, którzy zaczynali 30 lat temu, w 1989 roku, i tym, którzy potem dochodzili. No przecież te zmiany następowały. Bardzo serdecznie raz jeszcze podziękować. Nazwisko pani prezes, pani Danuty Komorowskiej-Rożej, znane jest nam wszystkim. To ona przewodniczy, szefuje temu stowarzyszeniu. Ona tam jest codziennie, ona tworzy zespół, ona z tym zespołem pracuje. W sposób szczególny dla pani prezes chciałbym podziękować. I proszę Państwa, jeżeli ktoś pomyślał, że przyszedłem z pustymi rękoma, to się myli. Mam na ręce pani prezes, chciałem przekazać wiązankę kwiatów. Bardzo proszę. A dla stowarzyszenia, dla ośrodka czek na 15 tysięcy złotych. Wydajcie go w sposób właściwy.
Bardzo, bardzo dziękuję się. <coughs> Proszę Państwa, siadajcie. Boże, ja się bardzo źle czuję w takiej sytuacji. Proszę siąść. To, co przed chwilą dostałam i tutaj, i od Państwa tutaj, to nie jest zasługa jednej osoby. Ja naprawdę tak zarozumiała nie jestem. Gdyby nie cały zespół ludzi i działających wcześniej, ale ja o tym potem na końcu powiem, i działających teraz, tego by nie było.
Życzę Państwu w dalszej pracy dużo wytrwałości, cierpliwości, życzliwości ludzkiej, dobrych ludzi wokół. Życzę Państwu spełnienia wszystkich marzeń i planów. Nazwa tego medalu mówi sama za siebie: wiernie i wytrwale.
W imieniu pani Anny Rąbel, ale również własnym, chcieliśmy złożyć Państwu serdeczne gratulacje i słowa uznania za pracę włożoną, życzyć determinacji i wytrwałości w dalszej pracy, pogratulować pracownikom, pogratulować również rodzicom tego, co udało im się dokonać dotychczas i życzyć wytrwałości w pracy wszystkim podopiecznym, życzyć im szczęścia i radości każdego dnia.
W imieniu przewodniczącej mojego stowarzyszenia, czyli Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Szczecinie, Barbary Jaskierskiej, chciałam złożyć pani przewodniczącej, jak i również państwu serdeczne gratulacje. Chciałam wręczyć teraz gratulacje oraz wytwór, który został stworzony przez naszych podopiecznych w Szczecinie.
Gdy 30 lat temu część rodziców, ta trzynastka tak się bardzo zwarła, bo musieliśmy walczyć, martwiliśmy się o to, że chcą zlikwidować klasę życia w Świnoujściu, że chcą nasze dzieciaki wysłać gdzieś do jakichś placówek w województwie wtedy szczecińskim. Martwiliśmy się potem o to, co będzie z naszymi dziećmi, kiedy skończą klasę życia. W wieku 14-16 lat zostawali poza obrębem naszego społeczeństwa. Ich jedyna perspektywa, jaka wtedy była, to siedzenie w domu z rodzicami. Byliśmy wtedy młodzi, 30 lat młodsi, zdrowi i pełni naprawdę zaangażowania, żeby zmienić, polepszyć los naszych dzieci. Minęło 30 lat. Część z tych najstarszych rodziców jest na emeryturze. Niektórzy z nich potrzebują sami już wsparcia. Ale my dalej się martwimy. Martwimy się teraz, co będzie z naszymi dziećmi, kiedy nas zabraknie. Czy będzie dla nich jakiekolwiek miejsce w naszym mieście? Nie jedną noc nie śpimy, bo to zmartwienie jest dla nas bardzo istotne. 30 lat to jest 30 lat współpracy z radnymi miasta i z władzami miasta, począwszy od pierwszego prezydenta miasta, pana Leszka Miłosza. Współpraca układała się raz lepiej, raz gorzej, ale powiem, że lepszych momentów było zdecydowanie więcej.
Proszę Państwa, to dzięki władzom miasta powstało Dzienne Centrum Aktywności. To dzięki władzom miasta została wybudowana ta część centrum, która istnieje. To dzięki władzom miasta aktualnie mamy mieszkanie treningowe, mamy wkład własny do dwóch samochodów, mamy lepsze funkcjonowanie finansowe, pan prezydent o tym mówił, naszych placówek, większy spokój. I za to chciałabym bardzo, bardzo serdecznie panu prezydentowi podziękować. Pozwolę sobie również też podziękować PFRON-owi oddziałowi zachodniopomorskiemu. WTZ-y finansowane są w głównej mierze przez PFRON. To, że mamy samochody, jest zasługą PFRON. To, że jest winda w centrum, to są środki z PFRON. To, że mamy różnego rodzaju imprezy kulturalne i sportowe, zawdzięczamy to współfinansowaniu z PFRON.
Mamy nadzieję na następne zadania, które wspólnie będziemy konkursy realizować.
Bardzo dziękujemy w imieniu pani dyrektor Anny Rąbel. Życzymy Państwu pięknych projektów i tego, byście mogli dalej uczestniczyć we współfinansowaniu i myślę, że przy pomocy samorządu i przy pomocy naszej no, uda się Państwu po prostu no, te finanse jakoś spiąć.
Bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze raz dziękuję. W ciągu tych lat naszej pracy na naszej drodze spotykaliśmy bardzo, bardzo dobrych ludzi. Nie jestem w stanie wymienić wszystkim, nie jestem w stanie z tego miejsca podziękować wszystkim urzędom, wszystkim instytucjom, wszystkim osobom prywatnym, które również nas wspierały, sponsorów i innych osób życzliwych nam.
Rocznicową imprezę uświetnili występami nauczyciele i uczniowie Szkoły Muzycznej w Świnoujściu.